Cześć, z tej strony Piotrek, witam Was w kolejnym vlogu na naszym kanale. Dzisiaj orzemy pole naszym Deutz-Fahrem K sześćset dziesięć z naszym pługiem Akpil Mix czterdzieści, który żeście widzieli, jak zmienialiśmy lemiesze. A tu zobaczcie, takie pole orzemy. Słabizna, ale zobaczymy, jak to będzie. Nieuprawiane było jakieś pięć sześć lat z tego, co ja pamiętam. Plan jest taki, żeby posiać tutaj e, pszenżyto na kiszonkę i zobaczymy, jak to będzie. Na razie idzie. Tutaj, tam dalej już jest pole, że tak powiem, uprawne tego gospodarza, który to nam oddał. Zobaczymy, co to będzie z tego. Tutaj obok też jest nasze pole, to zaraz będę agregatem jechał. I tu z jednej i z drugiej strony posieję. Ja jestem ciekawy, jak u was wygląda sprawa na polu. Niby wydaje się, że jest wilgotno, ale powiem wam szczerze, że ta ziemia nie jest taka strasznie wilgotna. Ona zaraz moment się wysusza. Zobaczymy, ja tu troszeczkę głębiej orzę, ze względu, żeby to po prostu przykryć wszystko. Ten gospodarz podobno to pryskał w tamtym roku. Nie wiem, ja to po prostu z razówki chcę przekręcić i zobaczyć, co to po prostu będzie z tym wszystkim, nie? W sumie dzisiaj już jest jedenasta. Ja tu już poorałem prawie sześć hektarów. Ale jeszcze planuję dzisiaj, tak jak mówiłem, agregatem trochę zrobić. Może nawet posieję jakąś działkę pszenżyta, nie wiem jeszcze. Tutaj muszę jeszcze jechać jutro posprzątać tą stodołę, którą widzieliście wczoraj w filmie. No bo niestety kupcy od byczków jak zadzwonili, że przyjeżdżają, no to ja tam po prostu roboty swojej nie skończyłem. A też już są takie naprawdę ostatnie dni na te siewy. Chociaż mimo wszystko sucho jest. Sucho je, jest sucho. Tutaj dalej możecie, o zobaczcie. Ten gospodarz jak orał. On to orał w tym tygodniu. Zobaczcie, jaki to jest popiół. No, skała jest. Jest wszystko przesuszone, wygrudkowane. O, a tam już u sąsiada u jednego żyto, u drugiego pszenżyto. Już też sobie ładnie wschodzi. A tutaj też sobie postanowiłem, że tam dalej będziemy kukurydzę siać w przyszłym roku. Także też pole muszę przygotować. Będziemy wozić obornik. Na pewno wam też te, z tego coś nagram.
Specjalnie na tych działkach, którym ma być kukurydza, słomy żeśmy nie zbierali, bo słoma była w tym roku bardzo tania. Nie ma co się ukrywać, w naszym rejonie po piętnaście dwadzieścia złotych, jeżeli ktoś sam sobie prasował, była słoma. Nie opłacało się, ja sobie pozbierałem tyle, ile nam wystarczy po prostu na ścielenie. A resztę to wolę pająkiem to roztrząść, ona i tak już tutaj truchleje, żeby ta próchnica była w ziemi. Rzucimy obornik, mamy obornik taki już przelasowany, który na pryzmie leży od wiosny. No i będziemy siać pierwszy raz kukurydzę w przyszłym roku. Tutaj plan jest taki, żeby posiać w granicach czterech hektarów na razie. Zobaczymy jak będzie, też mówię, no. Najgorzej z tą produkcją zwierzęcą jest tak, że nie wiadomo co tu robić, czy zwiększać, czy zmniejszać, czy się przestawiać. Na razie takiego ryzyka nie chcę tutaj na siebie brać. Na razie zostawiamy to, co jest. Ewentualnie jak byczki się sprzedadzą, to kupimy w to miejsce jakieś jałówki limuzę. Albo może szaroleza, zobaczymy, ale raczej chyba będę celował w limuzę, żeby wszystko e, sobie, że tak powiem, na limuzę wymienić. No cóż, ja tymczasem wskakuję do ciągnika. Tutaj, no pole nie jest to jakieś takie pokazowe, ale zobaczymy, co z tego będzie, tak? Tu jakiś nie wiadomo, jakichś plonów się nie spodziewam. A dlaczego chcę posiać pierwszy rok na kiszonkę? Ze względu na to, że jak po prostu skoszę to i zbiorę kiszonkę, to później będę mógł na tym polu coś jeszcze innego zrobić. Będę mógł tak samo tu coś worać, żeby to się te właściwości na tej ziemi poprawiły. No i zobaczymy, no tutaj z boku też tak było. A w tamtym roku już żeśmy sieli pszenicę. W tamtym roku już żeśmy sieli pszenicę i był nawet niezły plon tutaj. A też tutaj takie było jak było, jak to się mówi. Też żeśmy raz zaorali saradele. No i teraz tu zobaczymy, jak się uda. No mówię, pokosów to jakiś nie ma, ale wiadomo, no jeżeli ja chciałbym w przyszłości jakoś zwiększyć to swoją produkcję zwierzęcą, no bo mimo wszystko coś trzeba będzie trzymać. No to trzeba i takie pola, jak to się mówi, brać. A ja teraz wskakuję do zielonego. Fajnie, bo dawno tym ciągnikiem nie pracowałem, on fajnie się robi, my żeśmy w nim program zrobili. Ma trochę moc podwyższono. Trochę pługi może by się przydały inne, szersze, nawet czwórki obrotowe. W tym temacie myślimy, ale tak jak mówiłem tu wam na filmie, jak żeśmy lemiesze wymieniali, no na razie trzeba się cieszyć tym, co mamy. Bo wiadomo, że jak finanse będą dobrze, to, to coś po prostu kupimy. A póki co ja wskakuję do ciągnika. Tutaj też e, pisaliście, że nie ma nic z ciągnikami, no to dzisiaj macie taki pierwszy filmik. Ja tutaj też właśnie planuję wam coś takiego fajniejszego nagrać, bo niestety będę potrzebował do tego osoby, że tak powiem, trzeciej. Ale to zobaczymy, może mi się uda to wam jeszcze zrobić. Także Zapraszam do subskrybowania. Jak filmik się podoba, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, jak to u was wygląda, czy u was też jest dużo ugorów, czy nie, no bo u nas tu w sumie no to takich pól jest sporo. Tutaj o, tam z boku jest, tam dalej jest, o, tam M T Z-cik sobie orze. Jest trochę tych pól. A to kiedyś w ogóle te wszystkie pola, co tutaj są, to należały do naszego tutaj dziedzica, do, do naszego majątku. Ja was nie przynudzam, wskakuję do zielonego. Trzymajcie się, cześć.